Widać tu znaczący postęp wobec starożytności. Tak Edyp zabił własnego ojca i poślubił matkę, nie wiedząc, co robi. Natomiast Klaudiusz, stryj Hamleta, zabił własnego brata i poślubił szwagierkę i wiedział, co robi. Postęp, postęp.
Poprzednio przerwano mi monolog, ale to nic, to nic. Spróbuję raz jeszcze. Być albo nie być? Oto jest pytanie. Jest li w istocie szlachetniejszą rzeczą znosić pociski zawistnego losu?
Witaj! Jam jest Hun Attila!
Witaj, Hunie Attylo. Jam jest Hamlet, książę rzymski i właśnie przerwałeś mi monolog!
A to przepraszam, przepraszam, ja sobie stanę z boczku, a ty sobie monologuj do woli.
Być albo nie być? Oto jest pytanie.
Nie rozumiem pytania.
Ono nie było do ciebie, tylko retoryczne, z mojego monologu.
Aha, a to przepraszam. To przepraszam, to przepraszam. Hmm? Dalej, no dalej nie rozumiem tego. No dalej nie rozumiem tego pytania.
Ono symbolizuje mój konflikt wewnętrzny.
Nie spodziewałem się tutaj bohatera romantycznego.
Nikt nie spodziewał się bohatera romantycznego. Moją główną bronią jest zaskoczenie oraz kompletny brak logiki. Do moich głównych broni zaliczam zaskoczenie oraz kompletny brak logiki, a także zachowanie niegodne mężczyzny, a także większości kobiet. Moje główne bronie to zaskoczenie, kompletny brak logiki, a także zachowanie niegodne mężczyzny, a także większości kobiet oraz głupkowato brzmiące imię.
A jak masz na imię?
Ampeliusz.
Twoi rodzice byli nienormalni.
Wiem, wiem. Jak mogli dać mi na imię Zenon? To całkowicie nie pasuje do bohatera romantycznego, więc musiałem sobie zmienić na Ampeliusz.
A dlaczego nie pasuje?
A wyobraź sobie, jakbym miał na imię Zenon i powiedział, że mam rozterki egzystencjalne. To myślisz, że jaką bym dostał odpowiedź? Te, Zenek, idź się lepiej, przestań pieprzyć, idź się lepiej napij piwa. A kogoś, kto zwie się Ampeliusz Modest Wenancjusz, wezmą poważnie.
A myślałem, że to ja jestem nienormalny.
Ja też myślałem, że ty jesteś nienormalny.
Och, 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 och. Jak wy nic nie rozumiecie. Ja chcę tylko wzbić się w niebo i szybować w przestworzach jak orzeł, jak jastrząb, jak myszołów, jak orłosęp, jak albatros, jak sokół. Chcę siąść na cokół i rozejrzeć się wokół, lecz nie jest mi to dane, o nie, gdyż niczym kamień u szyi ciąży mi kowadło trosk codziennych wraz z bawołem pracy zarobkowej oraz kredensem świadomości obywatelskiej, a także betoniarka konieczności używania bezsensownych przenośni. Już nawet miotanie się w rozterce mi nie pomaga. Koszmar dnia codziennego. Po prostu już zapomniałem, co tam było. Spadasz. A, koszmar dnia codziennego ciągnie mnie przepaść otchłani bezdennej rozpaczy, niby niczym przejedzony miś koala na sterydach wczepiony mi w nogę, ciągnie mnie w dół, w dół, spadam, spadam, spadam jak nosorożec złapany w studnię grawitacyjną Jowisza. Hej, hej, gdzie wszyscy poszli? Typowe, typowe. Zostałem tu sam jeden na tej scenie, niczym mszyca, samotna i zbłąkana na kiściu winogron, niczym styropian.
Stul jadaczkę!
Wróciłeś!
Tak!
Cieszę się jak dach!
Tak, wróciłem, ty owczy pomiocie!
Ale skąd nagle taka wrogość, przyjacielu?
Podczas gdy ty pieprzyłeś tu jakieś na scenie farmazony, reżyser za sceną powiedział mi, że Hun Attyla był wodzem wojowniczego ludu, którego ulubionego zajęcie to grabienie, palenie i mordowanie.
A przedtem myślałeś, że co?
Myślałem, że Hun Attyla to mały, biedny chłopiec wystrugany z drewna przez biednego stolarza, który przemierza świat w poszukiwaniu fioletowej wróżki, no czy czegoś takiego, a także szuka piątej klepki.
Jaki z ciebie wspaniały bohater dynamiczny.
Zamilknij, sobie! Powiedz mi lepiej, jak dojść do Rzymu?
Ależ przyjacielu, przysłowie powiada, że wszystkie drogi prowadzą do Rzymu.
Naprawdę?
Ależ oczywiście, mądrości ludowe są pełne wiedzy, niczym magiczne fontanny są pełne mątw i plezjozaurów i styropianu.
Dość! Dość! Ktoś cię kiedyś zabije. Zrobiłbym to sam, ale teraz muszę iść spalić Rzym!
Och, och.
Och, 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 cóż to za niedorzeczność. Któż chciałby mnie zabić?
Czy ty jesteś Ampeliusz Ze Szczebrzeszyna?
Tak, oto ja.
Muszę cię zabić.
Ach, ironia tej sytuacji prześwietla mą duszę niczym promień wolności w mrokach niepokoju. Powiedz, dlaczego pragniesz mego uśmiercenia?
No cóż, mam przy tobie namalowane jabłuszko, co oznacza, że jesteś elementem złowieszczym i podejrzanym.
Ojej!
A właśnie, że ojej!
Nikt mu nie podpowie.
Witaj! Czego szukasz?
Szukam kości,
A na cóż ci kości?
ażeby nimi rzucić i powiedzieć, że kości zostały rzucone. Tak uczynić muszę, jakem Juliusz Cezar.
Juliusz Cezar?
Tak?
Rzymianin?
Tak?
To się dobrze składa, jako że zamierzam spalić Rzym i wymordować wszystkich jego mieszkańców, mogę zacząć od ciebie.
Ale moment, moment, pomyłka, tak. Właśnie sobie przypomniałem, ja jestem tak naprawdę tym, jestem Grekiem. Grekiem jestem, nie Rzymianinem.
Jesteś pewien?
Tak, tak, oczywiście. Ateny, Sokrates, Olimpiada. Mój ojciec był Grekiem. I jego ojciec, i ojciec jego ojca, i jego ojciec też.
A twoja matka?
Moja matka była pół Egipcjanką, i pół Atlantytką i w 3/4 Rosomakiem.
To brzmi wiarygodnie. Tym razem ci się upiekło. Tym razem.
Nie tak szybko! Juliuszu Cezarze, założycielu Imperium Rzymskiego, jesteś na mojej liście, więc muszę cię zgładzić.
Wybacz, ale nastąpiła pewna pomyłka. Masz niewłaściwego Cezara. Ja jestem Grekiem, ja nie mam nic wspólnego z Imperium Rzymskim, to nie ja.
Nie udawaj Greka, Cezar. Ten wieniec laurowy na głowie cię zdradził.
Nie, jest taki wiek.
Trujący bluszcz. Winorośla. Magiczne pnącze krasnoludków.
Magiczne wnętrze krasnoludków wygląda inaczej!
I ty, Attylo, przeciwko mnie?
Owszem!
To doprawdy niefortunne.
I co powiesz, zanim cię zabijemy?
No, powiem, że przybyłem! Zobaczyłem! I uciekłem.